Dzień dobry. Dzisiaj w Wielkim Księstwie Królików dzień wielki. Święto Zjednoczenia Państwa Króliczego, które mimo tego, że było wiele dekad temu, to dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu, marszałkowi Fryderykowi, zostało podtrzymane do dnia dzisiejszego, a królicze zjednoczenie nie było nigdy tak silne jak teraz w erze rządów ukochanego marszałka Fryderyka. Dlatego serdecznie chcę Was zaprosić, drodzy telewidzowie, na specjalną transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Dzień dobry, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk i szanowny książę koronny generał Rudolf w dniu dzisiejszym przebywali na Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie, gdzie odbywali defiladę wojskową z okazji Święta Zjednoczenia Wielkiego Księstwa Królików. Wielka defilada wojskowa w Kajzerogradzie to ostatnie największe wydarzenie od czasów defilady wojskowej na cześć szanownego księcia koronnego generała Rudolfa na jego trzecie urodziny szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cała defilada będzie wyemitowana w dniu dzisiejszym w Króliczych Światowych Informacjach. Zjednoczenia Wielkiego Księstwa Królików by nie było, bo by się nie utrzymało, gdyby nie szanowny wielki książę marszałek Fryderyk i jego wielkie i bohaterskie reformy. Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk doprowadził do wzrostu Wielkiego Księstwa Królików i do jeszcze jego silniejszego zjednoczenia niż przed jego rządami. Jest to pod wieloma względami. Po pierwsze najważniejszym, terytorialnym. Wiele księstw Wielkiego Księstwa Królików zostało odzyskanych. Etnicznie królicze tereny zostały odzyskane dla państwa króliczego. Po drugie, także gospodarczy wzrost, wiele nowych fabryk i rozrost miast, a także społecznym i ekonomicznym. Dzień dobry, zapraszam na program publicystyczny Fryderyska pięć. Dzisiaj naszym gościem jest gubernator Księstwa Rudorszowskiego. Dobry wieczór panu. Co zrobił szanowny wielki książę marszałek dla coraz silniejszego zjednoczenia Księstwa Rudorszowskiego?
Księstwo Rudoszowskie nie jest wyjątkiem w bohaterskich reformach i triumfach dokonanych przez szanownego wielkiego księcia, naszego bohatera marszałka Fryderyka. Doprowadził on do tego, że wcześniej biedne księstwo rudoszowskie, które żyło głównie z rolnictwa, nie miało w sobie, można rzec, że nic ciekawego. Teraz jest silnie rozwijającym się księstwem, gdzie rolnictwo dalej gra ważną rolę, ale nie tak jak kiedyś, że było to biedne rolnictwo. Teraz jest to silnie zmechanizowane, unowocześnione i na bardzo dobrym poziomie rolnictwo. To wszystko zasługa szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka. Rudoszów w przeciągu czterech ostatnich lat powiększył się dwukrotnie. Jak gubernator księstwa rudoszowskiego może to skomentować? Szanowny wielki książę marszałek Fryderyk swoimi bohaterskimi i wielkimi reformami zjednoczył Wielkie Księstwo Królików. Przykładem na to właśnie jest rozwój między innymi Rudorszowa, które zostało silnie rozbudowane. To dwukrotne powiększenie jest pod względem terytorialnym, nie mieszkalnym. To bardzo ważne, ponieważ nie chodzi tu o to, że powstały kolejne dzielnice, być może biedne. Nie, powstały luksusowe ulice z wielkimi i pięknymi sklepami, z pięknym teatrem w środku miasta. To wszystko zasługa naszego ukochanego marszałka, który doprowadza, że Wielkie Księstwo Królików jest najnowocześniejszym i najlepszym do życia państwem świata. Dzień dobry, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk i szanowny książę korony generał Rudolf dzisiaj odbierali defiladę wojskową na Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie. Plac Kniaziowski w Kajzerogradzie to miejsce w Wielkim Księstwie Królików, gdzie odbywają się najważniejsze wydarzenia w całym kraju, między innymi defilady wojskowe na każde święto narodowe, takie jakie jest dzisiaj Święto Zjednoczenia Wielkiego Księstwa Królików. Cała defilada wojskowa, która odbywa się na Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie, będzie transmitowana w Króliczych Światowych Informacjach. Poprawiła się sytuacja infrastrukturalna na terenie kajzerogradzkiej dzielnicy rybackiej. Dawniej ciężarówki, które odbierały towar wyławiany przez rybaków zamieszkujących stołeczną dzielnicę rybacką, a więc wodorosty, były odbierane na bardzo złych drogach i podjazdach, które nie były wybrukowane. Teraz wybrukowana została droga, wybrukowane zostały także podesty pod molo, a powstał także nowy magazyn wodorostów, tak aby jeszcze lepiej i więcej ich można było w mieście stołecznym Kajzerogradzie składować. To już trzeci taki magazyn.
W Kajzerogrodzie powstaje pierwsza szkoła. Stoi ona w tak zwanej dzielnicy Suma, czyli nadbrzeżnym pasie nad rzeką Frydrysą w Kajzerogrodzie. W okolicy stoi świątynia Suma, sama, sama nowa szkoła będzie się nazywała Akademią Suma, stoi przy ulicy Suma, więc jest to naprawdę miejsce poświęcone Sumowi. Sam budynek będzie bardzo ładnym, neowiktoriańskim stylu, będzie bardzo dobrze i porządnie wyposażony. Jego budowa już trwa, trwa budowa drugiego i ostatniego piętra. Rozwój dzielnicy murowanej. W przeciągu ostatnich dni, od ostatniego wydania Monitoru Kniaziowskiego tydzień temu, w kajzerogradzkiej dzielnicy murowanej powstał jeden nowy budynek. Jest to ładna niebieska kamienica, w której mieści się kapelusznik, a także króliczy fryzjer. Monitor kniaziowski zakończony.